W Inowrocławskim Magazynie Miejskim witam Państwa Artur Kisielewicz. Co dziś zobaczymy w programie?
Spotkanie z Anną Dymną. Rozmowa dnia. Sala Państwowej Szkoły Muzycznej znów wypełniła się po brzegi. Mowa o ostatnim spotkaniu z Anną Dymną, która przyjechała do Inowrocławia na zaproszenie Biblioteki Miejskiej. W czasie rozmowy z mieszkańcami artystka opowiadała m.in. o swojej pracy w teatrze oraz fundacji. Aktorka przyznała, że bardzo lubi takie spotkania z czytelnikami. No właśnie, tutaj ostatnio Robert Więckiewicz opowiadał, że spotykając się z ludźmi w bibliotekach ma pewną misję. No, misję nie chcę pytać, ale czy są jakieś rzeczy, które chce Pani przekazać w czasie takich spotkań ludziom, uczestnikom?
Ja przede wszystkim się otwieram na tych ludzi, którzy na mnie patrzą. Bardzo lubię, jak zadają mi pytania, bo wtedy wiem, że mówię o czymś, co naprawdę ich interesuje. A tak prawdę mówiąc, zwykle zaczynamy mówić o tym samym, co zawsze. Właśnie najwięcej się mnie pytają o zawód mój, o to, skąd mam siły, skąd je biorę, bo ludziom brakuje. No i ja zawsze im wtedy mówię, że trzeba wyluzować, że trzeba się uśmiechnąć, a że mam siły dlatego, że wszystko, co robię w życiu, jest moją pasją. Ja uprawiam zawód bardzo trudny i gdybym go nie kochała, to bym dawno nie wytrzymała, a ja już 50 lat uprawiam ten zawód. Jak się ma pasję, jak się kocha, to człowiek ze wszystkim sobie daje rady i czuje taką radość. A jak nie ma siły, bo musi tyle biegać, co ja, <laughs> jeździć tysiące kilometrów, bo przecież ja jestem cały czas na etacie w teatrze, mam studentów, mam salony poezji, mam program w telewizji, no i mam fundację, której poświęcam każdą sekundę, a sama nie wiem, jak ja sobie daję z tym radę, ale mam też taką metodę, którą sprzedaję czasem ludziom, jak się mnie pytają, że super jest znaleźć sobie w ciągu dnia takie minuty ciszy. Może to być raz, może to być dwa razy. Ja sobie siadam, gdziekolwiek bym nie była i patrzę w niebo. I ogarnia mnie taki cudowny spokój, albo patrzę się na coś, co jest obok mnie, bo obok nas są różne niezwykłe rzeczy, których nie widzimy, bo tak biegniemy. A ja się tak zatrzymuję i tak się nagle patrzę i widzę coś niezwykłego. Mama mnie tego nauczyła, jak byłam dzieckiem i korzystam z tego całe życie. I o tym zwykle rozmawiamy. Skąd tu brać siły? Jak to zrobić, żeby się nie denerwować, żeby nie mieć takiej zadyszki? I wtedy mówię, a weźcie sobie sonety Szekspira albo jakiś wiersz. Poczytajcie, zobaczycie, co się stanie z waszą krwią, z waszym oddechem. Wszystko się uspokaja, człowiek wpada na chwilę w inny świat. A ja spokój znajduję... To jest dziwne, jak tak cały dzień biegam i dotykam cierpień ludzkich i wszystkiego, to potem idę na scenę, maluję się, przebieram Zapominam o komórkach, o mailach, o wszystko, o telefonach i o wszystkim i wchodzę w inny świat. I to jest mój gabinet terapeutyczny, mimo że czasem wychodzę tak spocona i <laughs> nieprzytomna ze zmęczenia, zalana krwią, w jakichś zgruzach, pyłach, ale jestem z innego świata i to mnie oczyszcza. Także tysiące jest sposobów na to, żeby nie dać się zwariować. Nie ścigam się z nikim przede wszystkim.
Marcin Klepiek, witam, zapraszam na kolejną rozmowę dnia, a dzisiaj z nami w studiu znany z saloniku literacko-artystycznego Bartosz Wiśniewski. Witam serdecznie.
Witam serdecznie.
Chociaż dzisiaj w roli autora pewnego opracowania, bo tak naprawdę będziemy mówić o pewnym skarbie, jaki znajduje się w archiwum biblioteki. Chodzi o kurlandzki skarb. Brzmi to naprawdę świetnie. Pan jest autorem opracowania, które traktuje właśnie o tym niesamowitym skarbie. To powiedzmy sobie, czym jest ten kurlandzki skarb znajdujący się w archiwach biblioteki? To jest zbiór wielu dokumentów, opisów. Co to jest?
Tak, skarb kojarzy nam się przede wszystkim z kosztownościami, ze złotem, z brylantami. Nie, nie, to pan tutaj zasugerował słusznie, że będą to dokumenty, książki, rękopisy, czasopisma, które znalazły się w Bibliotece Miejskiej w Inowrocławiu po II wojnie światowej. Skarb w tytule książki proszę traktować metaforycznie. To nie są dokumenty wiele warte, jeżeli będziemy wszystko przeliczać na pieniądze, ale będą warte wiele, a może metaforycznie będą bezcenne, jeżeli porozmawiamy o ich wartości bibliotecznej, historycznej.
No właśnie, bo sam ten zbiór opisuje kilkaset lat pewnego rodu.
Tak, tak, to jest część ocalała z pożogi wojennej, część wspaniałej biblioteki rodu von Hahn, który zamieszkiwał przez kilka stuleci Kurlandię, więc to jest kurlandzki skarb. Kurlandia, czyli dzisiejsza kraina historyczna w niepodległej Łotwie. Przez kilka stuleci była krainą, w której mieszkało wiele rodów arystokratycznych Niemców, tak zwanych Niemców bałtyckich, którzy, tak jak na przykład właśnie Hanowie, czyli dawni właściciele tego zbioru, przybywali na ziemię dzisiejszej Łotwy czasem już w średniowieczu i przez ponad 600 lat część Kurlandii stanowiła ich małą ojczyznę, w której żyli, w której pracowali, w której również tworzyli kulturę tego regionu. Kiedy w roku 1939 Dwaj niezbyt mili panowie, czyli Hitler i Stalin, dogadali się nad głowami państw, narodów i ludzi, że ta część Europy przypadnie bolszewikom, a Polska, jak wiemy, przynajmniej ta część, w której znajduje się Inowrocław, przypadnie Niemcom. No to nastąpiła wędrówka narodów w roku.
No i właśnie, i stąd ten cały zbiór nagle znalazł się na terytorium dzisiejszej Polski. Tutaj niedaleko, prawda?
Tak.
To jest w ogóle przedziwna historia, jak ten zbiór trafił w ogóle do Inowrocławia.
No i widzi pan, potwierdza się to, co sugerowaliśmy przed kilkoma minutami. To jest rzeczywiście skarb, bo nawet historyczny, bo ta historia jest przedziwna, zagmatwana, bardzo ciekawa. Skupia jak w soczewce historię Europy, a dzieje się w naszej małej ojczyźnie, w małej naszej ojczyźnie. Tak, jak pamiętamy, okupacja nazistowska w Inowrocławiu, który znalazł się w tak zwanym kraju wartym, była czasem okrutnym dla Polaków. W okolicach Kruszwicy, w Ostrowie nad Gopłem, do 1939 roku gospodarzył Juliusz Trzciński, wielka postać naszego regionu, którego Niemcy zamordowali w Lasach Gniewkowskich i podarowali tej właśnie kurlandzkiej rodzinie, która oczywiście gdyby miała do wyboru, wolałaby zostać w swojej małej ojczyźnie, którą pielęgnowali przez wieki, czyli właśnie w Kurlandii. Podarowano im właśnie ten dworek w Ostrowie nad Gopłem, dokąd, no może nie tak nagle, ale udało im się przewieźć między innymi skrzynię z książkami, które traktowano jako dziedzictwo rodzinne. No, domyślamy się, rok 45, zbliża się Armia Czerwona, Eberhard von Hahn, czyli właśnie <laughs> właściciel wojenny dworku w Ostrowie, został zmobilizowany, został zmuszony do obrony Radziejowa przed nadciągającą Armią Czerwoną. Zginął w walkach, wdowa z dziećmi uciekała przez zamarznięte Gopło. No, wtedy były takie zimy. No, znalazła się po wojnie w zachodnich Niemczech. No, a porzucony księgozbiór No, leżał sobie w tym Ostrowie. Zostały o tym zawiadomione władze, ówczesne władze naszego miasta, naszego powiatu i po różnych takich urzędniczych dywagacjach trafił do biblioteki.
Mhm. Ostatecznie trafił do biblioteki. Rzeczywiście przedziwna historia, ale ona musiała tutaj wybrzmieć. Co znajdujemy w tym wielkim zbiorze? Tam są przeróżne dokumenty. Jak pan przeglądał ten zbiór, to co robiło największe wrażenie? Bo właściwie można przez ten zbiór poznać życie ludzi tamtego rejonu, Kurlandii, i to na przestrzeni kilkuset lat.
Tak. Tak, proszę sobie wyobrazić, że udało mi się skontaktować z przedstawicielami tego rodu, potomkami ludzi żyjących przez kilka wieków w Kurlandii, a przez lat kilka niedaleko nas. I między innymi bibliotekę odwiedziła niedawno pani Dominique von Hahn, właśnie z tego rodu.
Mhm.
To jest osoba, która mieszka w Bazylei w Szwajcarii. No, tam jej przodkowie trafili wyrokami historii i która zajmuje się między innymi historią rodzinną. I ona mi opowiadała, będąc tutaj przez kilka dni w Inowrocławiu i pracując właśnie w naszej bibliotece, jakie to było dla niej już nawet poprzez przeglądanie katalogów, a jeszcze jak dodamy, że mogła korzystać na miejscu z tych zbiorów, bo tylko oczywiście na miejscu, nie wypożyczamy na zewnątrz tych materiałów, są zbyt cenne.
Mhm.
To mówiła, jakie to dla niej była fantastyczna wiedza o tym, co czytali jej przodkowie i jak wyglądało życie rodzinne, umysłowe jej rodu, ale też na przykład warto powiedzieć, że trafiała na zapiski jednego ze swoich przodków, Teodora von Hahna, który był, no, mówiąc najprościej, przewodniczącym lokalnego parlamentu, Landtagu. Także to, jak mówię, nie tylko dla przedstawicieli rodziny, ale przecież dla każdego będzie ciekawe różnego rodzaju dedykacje autorskie.
No właśnie, to od razu przejdźmy do tego opracowania. Co znajdziemy w tym opracowaniu? Bo sami specjalnie nie mamy możliwości, żeby przeglądać ten zbiór, zresztą to by zajęło pewnie zbyt dużo czasu, po to to opracowanie. Jak to opracowanie zostało podzielone? Co w nim znajdziemy?
Tak, to znaczy to, co mi się udało ustalić, czyli na początku historię rodu i jak to się stało, że ten zbiór trafił ostatecznie do Inowrocławskiej Biblioteki, a w następnym rozdziale próbuję scharakteryzować ten zbiór właśnie pod względem przede wszystkim pochodzenia książek. Skupiam się na rzadkich książkach, bo nie powiedzieliśmy jeszcze o tym, że w ramach tego zbioru znajdują się tak unikalne książki, Że możemy powiedzieć, że w Inowrocławiu są jedyne egzemplarze w Polsce, a czasem są to wyjątkowe druki nawet w skali europejskiej, nie mówiąc już o rękopisach związanych z historią rodzinną. W dalszych więc rozdziałach zajmuję się opisem charakteru pod względem właśnie przede wszystkim tych tak zwanych białych kruków. Skupiam się też w dalszych rozdziałach na różnego właśnie rodzaju ciekawych autografach, dedykacjach, dopiskach autorskich, czy właśnie przedstawicieli rodu, które możemy znaleźć w tych książkach. Także się w dalszej części pracy odnoszę do takich ciekawych znalezisk, które też nam mówią o życiu codziennym sprzed wieku i więcej, bo na przykład w jednej z książek znalazłem nigdy nie wysłany przekaz poczty jeszcze wtedy carskiej, czy na przykład w drugim woluminie znalazłem rachunek sprzed ponad wieku za zamontowaną kratę w piwnicy.
Czyli naprawdę drobiazgowe rzeczy też tam się pojawiały.
Takie są ciekawe sprawy.
Mhm.
Tak jak pan mówi, no, nie jest to tak, że można ten zbiór tak przeglądać sobie czy wypożyczać, ale
Dobrze, a jeśli kogoś udało nam się zainteresować, ktoś chce sobie przeczytać to opracowanie, to gdzie można przeczytać, zdobyć, zobaczyć?
no najlepiej, skoro pan powiedział, że jestem znany z saloniku literacko-artystycznego, no to warto zajrzeć do saloniku przy ulicy Kilińskiego 16, przypomnijmy, i oczywiście można otrzymać bezpłatny egzemplarz i to tu duży ukłon w stosunku władz do naszego miasta, ponieważ ta książka wydana przez Poskal mogła się ukazać dzięki dofinansowaniu z budżetu miasta Inowrocławia przeznaczonego na stypendia artystyczne w roku 2019.
W takim razie mam nadzieję, że chociaż troszkę odkryliśmy tajemnicę tego kurlandzkiego skarbu. Dziękuję za przybycie do studia.
Dziękuję bardzo.
Zachęcam do lektury. A przypomnę, moim Państwa gościem był Bartosz Wiśniewski, znany, jak się okazuje, już nie tylko z saloniku literacko-artystycznego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Nowe ogrody albo poezja patrzenia. Pod takim hasłem 28 października o godzinie 18 w Saloniku Literacko-Artystycznym odbędzie się spotkanie z Michałem Siewkowskim z okazji 30-lecia działalności artystycznej. Poeta zaprezentuje najnowszą książkę Karnawał rozbawionych figurek, wybór wierszy oraz wycinek swojej twórczości malarskiej.
I to już wszystko na dziś w Inowrocławskim Magazynie Miejskim. Dziękuję za spotkanie. Do zobaczenia.